Witam Was na nowym vlogu na moim kanale. Dzisiaj sobie pojedziemy. Aha, jak zawsze. Dzisiaj sobie pojedziemy do mojej klaczki, także lecimy i w trakcie zobaczę, co z nią będę robić. No i już jestem u konika. Teraz stanęła, o, no, nie chciała się ruszyć. Coś usłyszała i ona nie idzie. Ale idziemy teraz do naszej stajni, że tak powiem. O ile to stajnię można nazwać. Co będę robić dzisiaj z moim koniem, bo w trakcie jazdy wymyśliłam i postanowiłam, że dalej będę próbować uczyć ją dębować. Tak, nie przesłyszeliście się. Będę ją uczyć dębować. I mam tego świadomość pełną. No i oczywiście mam dobrą wiedzę na ten temat. Czytałam książkę Blanki Satory i tu napisała, że stawanie dęba może być oznaką buntu lub zaufania. Koń, który sam decyduje o poderwaniu nóg, wyrywa się. Gdy nosi przednie kopyta na sygnał jeźdźca, wykonuje celową ewolucję. No oczywiście nie jest tylko z tej książki mam te doświadczenia, także od innych osób też słyszałam, które swoje konie tego uczyły. No odradzam osobom, które nie wiedzą, jak się za to zabrać, bo to jest serio, no może niebezpieczna sztuczka, że tak powiem, ale jeśli się ją opanuje w 100%, to nie widzę żadnego problemu, żeby swojego konia tego nauczyć. Także zobaczcie, jak idą nam pierwsze kroki w nauce tej sztuczki. No i pięknie. Pierwsze dębowanka zaliczone. Chodź tu, koniu. No, pokaż się. Tak? To jest taki mądry. Super. Tak, dobry koń. Moje słoneczko.
Super. Kocham ją normalnie. Już wracamy z nauki dębowania. Myślę, że jej dobrze poszło. Co, koniu? No. Oczywiście sami nie próbujcie. Jak nie wiecie, jak nauczyć tego konia, to sami nie próbujcie. Ja mam dość dużą wiedzę o tym, więc postanowiłam, że spróbuję z nią. I widać, że się mnie słucha. Nie chciałam je specjalnie jakoś, że tak powiem, zadębować, że to jakieś odznaki nieposłuszeństwa, tylko na mój znak po prostu. No. Poznajcie Begonię, przyjaciółka Hakusi, staruszka kochana. O, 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 biegnie szogun. Hej, misiu. No, jednak postanowiłaś przyjść, tak? Tak. Ale czemu ją gryziesz, no? Zagryzie ją. No moje słodziaki kochane takie. Tak, misiu? Tak? Tak. No dzisiaj dzielna bardzo, tak? Nauczyła się nowej sztuczki, tak? Tak, nauczyła się nowej sztuczki. Dobrze. Słodziak. <laughs> Normalnie kocham. No tak, nie, nie, nie zasłaniaj tutaj widzom ciebie, bo pewnie chcą podziwiać. Jaka piękna jesteś, co? Tak. No. Idziemy do Begonii. Hej, Begi. Przywitaj się z widzami. A, przeszkadza. Dawać mi. O, tak was ten, no, potraktowała katarem. Kichnięciem, sorry. O ile to można tak nazwać. No. Ej, no czemu ją gryziesz? No koniu, halo, halo. Zazdrosna, że ją głaskam po prostu. Lipa tak nagrywać tym telefonem, no ale co ja poradzę. No kurde. Kto będzie chciał, to może oglądać, kto nie, no to sobie wyłączy po prostu. O, tutaj lubi. Lubi tu konik, tak? Tak. Zdecydowanie tak.
Ty, Hakuś, co? A, dorwała się do listków. Dodale się. O. Teraz w dwie pięknie, ładnie widać. No, wiedziałam, że przyjdzie. Koniu, nigdzie się nie oddalam. Nie bój się, nie martw się. Tu jestem przy tobie. O, piękne oczęta moje kochaniutkie takie. Tak? Ty, dziobągu. Ty. No jedz trawę, jedz. Że coś czuję, że słabo ten vlog wyjdzie, no ale nie mam jak inaczej nagrywać. Że jakąś ekipę znajdę, to mnie ponagrywają coś, bo tak to samemu trzymać ten telefon jeszcze, no to tak lipnie. Tak, Begonia? Już jestem w domu. Oczywiście, jeśli chcecie więcej takich vlogów, gdzie pokazuję na przykład jeden cały dzień spędzony z moim koniem, oczywiście to zostawcie łapki w górę. Myślę, że tak 50 łapek w górę i nagrywam taki filmik. I oczywiście zasubskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się, cześć!